Witajcie serdecznie. Dzisiaj przeczytam Wam bajkę o języczku podróżniczku, który wybrał się do dentysty. A ze mną dzisiaj na zajęciach jest Szymek. Szymek pomacha dzieciom. Przywitaj się, powiedz cześć. Cześć. I jest z nami Zosia. Słuchajcie, zapraszam Was na wizytę do dentysty. Pewnego dnia języczek podróżniczek obudził się rano i poczuł, że boli go ząb. Jak bolał ząbek języczka? Oj, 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 jak boli, boli, boli. Wstał z łóżka, poszedł do łazienki. Klaskamy, idziemy do łazienki. I w lustrze zobaczył, że ma spuchnięty policzek. Robimy spuchnięty policzek. Wybierzcie sobie którąś ze stron w buzi, któryś policzek i nabierzcie powietrza. A ty, Szymonku, który masz spuchnięty policzek? Pokaż.
Ja się boję.
Boisz się iść do dentysty?
Nie.
Nie bój się. Czasami trzeba pójść do dentysty.
Nie,
Ponieważ ból był tak silny, że nie mógł jeść, wypił tylko przez słomkę herbatę. Pijemy herbatę. I poszedł. W poczekalni u dentysty siedziało dużo ludzi. Liczymy teraz językiem ząbki w buzi, czyli te osoby, które siedziały przed wejściem do pani doktor. Szymonku, licz z nami ząbki na górze i teraz na dole. Pani doktor poprosiła języczka podróżniczka do gabinetu. Usiadł na fotelu. Pani doktor nacisnęła przycisk i fotel pojechał do góry. Wypowiadamy głoskę sy. Następnie powiedziała języczkowi, żeby otworzył buzię. Otwieramy buzię. O, Szymonku, otwórz buzię.
ja robię tęczę.
Dobrze, rób tęczę. Sprawdziła wszystkie zęby.
Zosia, zobacz!
Myjemy górne zęby i dolne.
Tęcza, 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 tęcza.
I okazało się, że w jednym jest dziurka.
Tęcza, tęcza.
Języczek bardzo się bał. Był napięty. Wysuwamy język i go chowamy.
Tęcza, tęcza, tęcza.
Dobrze, Zosiu.
Pani doktor uśmiechnęła się.
Tęcza, tęcza, tęcza.
I języczek się uspokoił. Małym wiertłem rozwierciła dziurkę w zębie, wymyła go watką z lekarstwem. Jeszcze raz myjemy zęby. I zakleiła go dokładnie. Stukamy językiem o wybrany ząbek w buzi. Języczek uśmiechnął się szeroko do pani doktor. Pokazujemy ząbki. Pani doktor opuściła fotel, a języczek raźnie z niego zeskoczył. Hop, hop! Podziękował za pomoc i radośnie pobiegł do domu. Szymonku, chodź pożegnasz się z dziećmi. Szymonek dzisiaj nie był zainteresowany ćwiczeniami z nami. Dziękujemy Zosi za obecność. Machamy dzieciom, do zobaczenia.